Dzisiaj pokażemy Wam paczkę, którą dostaliśmy od naszych przyjaciół. Taka jest w serduszku. Nasi przyjaciele ją dali. Oj, dobra. Co to tam jest? Podobno tam jest tylko jedna rzecz. O, zobaczcie, to jest łapka. Zobaczmy, jak ona działa. E, dobra. <laughs> Wszystko na razie spada teraz. No i otwieramy. Oj. Okej, mamy. Ło, zobaczcie, jak to się klei. Dobra, mamy do tego dołączone kilka pomponów i dwa łóżka. Ciekawe, czy to się... O, zobaczcie. Tu damy sobie tak. Fajnie to wygląda. Moi przyjaciele to dali mi. Fajnie to się klei. Zawsze chciałam taką łapkę, oni o tym wiedzieli. A więc bardzo się z tego cieszę. I zobaczymy, co tam jeszcze będzie. Może pójdziemy... Gdzie by tu pójść? O, chciałam Wam pokazać. Mam nowy zestaw. Taki fajny. Z takimi koralikami. <laughs> Taki fajny, z króliczkiem. To też dostałam od moich przyjaciół. Oraz nowe słuchawki. Mogę słuchać innych, mogę ich słyszeć, jak mam całkowicie założone, ale inni w ogóle nie słyszą, co ja słucham. One są bardzo fajne. I mam też y, tego. Dostałam takie coś, gdzie się składa taki domek. Jeszcze go nie zaczęłam składać. A więc zatrzymam na chwilę. Dajemy im taki fajny ten gwizdek w miarach podziękowania. Mojej najlepszej koleżance dam to.
Hmm?
Tak na mojej najlepszej przyjaciółki damy im taki brokat, bo uwielbiają brokat. To na razie spakujemy. To tak, żeby się nie zniszczyło. I może co by tu im dać? Okej, to może te moje słuchawki i tak nie były drogie. Kupię sobie nowe. Ej, nie zmieszczą się. No dobra, trudno. Okej, to ten zestaw możemy. Okej, spakujemy sobie to. Chyba spakujemy do osobnego worka te większe rzeczy. To może jeszcze zmieszczą się te słuchawki, albo nie.
Dobra, co by tu jeszcze im dać? Wiem, że... No dobra, to chyba tyle. Chyba że jeszcze dam mojej najlepszej koleżance. Gdzie to było? Poczekajcie chwilę. Wiem, że moja inna koleżanka uwielbia lalki. Ma ich chyba z Multimum. To schowaj jeszcze tą lalkę. Y, no wpychaj się. Okej? Zamykamy to pudełko i widzimy się później. Musimy wyjść im dać tą paczkę. A więc idziemy. Chodźcie. Zobaczymy się na miejscu. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapeczkę w górę. Dobra, odkładam tu. Chciałam jeszcze powiedzieć, że tam nie mogliśmy wejść, bo było za dużo ludzi. Ale na przyszłość polecajcie mnie i pokazujcie innym. Wszystkim pa! Okej, no to już wracamy.